Drugi dzień świąt. Rodzina przy stole, barszcz jeszcze ciepły, karp już po przejściach, a wujek właśnie sięga po schabowego. I nagle cisza, nie świąteczna, tylko taka jak przed kontrolą skarbową. Czekaj, a dyspensa jest? I teraz o co w ogóle chodzi, bo to nie żart, tylko oficjalna rzeczywistość. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku, dwudziestego szóstego grudnia, wypada w piątek, a piątek w kościele oznacza jedzenie bez mięsa, tyle że nie wszędzie. Nie ma jednej decyzji dla całej Polski. Każdy biskup decyduje osobno, czy daje dyspensę, czyli zgodę na schabowego. Efekt: w jednej diecezji kotlet jest w porządku, w drugiej ten sam kotlet to już sprawa do sumienia. A jeśli jesteś na święta u rodziny, to obowiązuje biskup miejsca, w którym siedzisz przy stole, nie ten, do którego chodzisz w niedzielę. Czyli nagle Boże Narodzenie zamienia się w geografię moralną. Ten sam człowiek, ten sam talerz, ta sama kiełbasa, ale kilometr dalej inna ocena duchowa. Wchodzisz do domu i zamiast jak zdrowie, pytasz, a u was można jeść mięso? Kościół uspokaja, dyspensa nie znosi duchowego sensu piątku, czyli możesz zjeść karkówkę, ale z refleksją, bez przesady, z radością. Śmiech przy mięsie niewskazany. Najlepiej gryźć wolno i patrzeć w okno. Jeden biskup mówi tak, drugi nie, trzeci tak, ale pomódl się, czwarty nie, chyba że jesteś gościem. I tu dochodzimy do sedna. Jeśli Bóg jest wszechobecny, miłosierny i zna ludzkie serca, to naprawdę nie sprawdza, czy schabowy został zjedzony po właściwej stronie granicy diecezji. A jeśli ktoś nadal nie jest pewien, spokojnie, zawsze zostaje karp, bo karp w Polsce to jedyna istota, która ma dyspensę z automatu. Obserwujcie Nonsentor.